Innowacyjne i nowoczesne metody nauczania, a także możliwości, z jakich mogą korzystać w dzisiejszych czasach nauczyciele, by rozwijać umiejętności uczniów. Zagadnienia o takiej tematyce poruszane były podczas wczorajszej konferencji zatytułowanej Edukacja w cyfrowym wymiarze, zorganizowanej przez Kujawsko-Pomorskie Centrum Edukacji Nauczycieli we Włocławku.
Dzieje się bardzo dużo ciekawych rzeczy. Dzieje się to, co powinno dziać się właściwie chyba w każdym województwie w kraju, mianowicie upowszechnianie informacji na temat cyfrowej edukacji. Jest to bardzo ważne przedsięwzięcie. Jak Państwo widzą, w sposób bardzo urozmaicony przedstawiliśmy tematykę dzisiejszej konferencji, a także podkreśliliśmy wagę, znaczenie cyfrowej edukacji. Jest to niewątpliwie przyszłość i w to będziemy inwestować. Ja ze swojej strony chciałabym zapewnić Państwa, że nasza placówka doskonalenia nauczycieli nastawiona jest głównie na pomoc nauczycielom, by mogli podążać w tym wypadku za uczniami, którzy, jak Państwo wiedzą, nabywają kompetencji cyfrowych o wiele szybciej niż ich mistrzowie. Problem polega na tym, by zarówno nauczyciele, jak i uczniowie umieli działać wspólnie i wzajemnie uczyć się od siebie w grupach, w zespołach.
Co jeszcze dzisiaj w programie? Jakie były poruszane tematy tych wykładów, bo było ich bardzo wiele.
Tak, tematyka rzeczywiście wystąpień była bardzo bogata. Od, począwszy od mówienia o realizacji projektów unijnych w zakresie cyfrowej edukacji. Jak Państwo zaobserwowaliście, mieliśmy przedstawiciela Ministerstwa Administracji i Cyfryzacji, Ministerstwa Edukacji Narodowej, a także wielu innych przedstawicieli firm, które zajmują się propagowaniem edukacji cyfrowej. Odbyła się seria wykładów bardzo merytorycznych, natomiast wydaje mi się, że najbardziej ciekawą częścią tej konferencji jest jednak nauka przez przeżywanie, czyli sami nauczyciele, sami, same osoby zainteresowane mogą dotknąć i przeżyć to, o czym była mowa w części teoretycznej, czyli poeksperymentować na stacjach doświadczalnych, zobaczyć, jakie są możliwości pomiaru czujnikami elektronicznymi, zobaczyć, na czym polega funkcjonowanie najnowocześniejszej tablicy interaktywnej, o której mówił przedstawiciel firmy Smart. Także dzieje się tu bardzo dużo ciekawych rzeczy, ciekawych zjawisk. Bezustannie zapraszam wszystkich Państwa nauczycieli, przedstawicieli organów prowadzących szkoły, dyrektorów szkół do tego, by zechcieli korzystać z oferty Kujawsko-Pomorskiego Centrum Edukacji Nauczycieli we Włocławku, bo dzieje się w naszej placówce dużo, dużo ciekawych rzeczy. Jesteśmy nastawieni na to, by rozwijać kompetencje cyfrowe nauczycieli, a także uczniów.
Warto podkreślić, że nad wczorajszym spotkaniem patronat honorowy objęli między innymi poseł na Sejm Domicela Kopaczewska, a także marszałek województwa kujawsko-pomorskiego.
Cieszę się, że Włocławek rzeczywiście jest tym miejscem, gdzie promujemy edukację dwudziestego pierwszego wieku. Edukacja w wymiarze cyfrowym to jest edukacja dwudziestego pierwszego wieku.
Dziękuję. I proszę Państwa, jeszcze jedno stanowisko Nowi Biblioteka o przybliżenie i zaprezentowanie poproszę Panią Magdalenę Rabczyńską, nauczyciela bibliotekarzem w naszym Kujawsko-Pomorskim Centrum Edukacji Nauczycieli, która jest tutaj główną, można powiedzieć, sprawczynią tego całego przedsięwzięcia.
Poka- chcemy pokazać te przykłady dobrych rozwiązań, które już funkcjonują w szkołach. Taki projekt jak Mistrzowie Kodowania, który włocławianie mieli okazję się poznać. Poznać już, to są, to są pracownie multimedialne.
Tak, towarzyszy mu od ilu już lat.
To jest również podręcznik, ponieważ jeśli chcemy być społeczeństwem innowacyjnym, jeśli chcemy budować gospodarkę innowacyjną, gospodarkę konkurencyjną na świecie, to musimy wyjść krok do przodu, żebyśmy rzeczywiście proponowali takie rozwiązania, które kreują nowe technologie.
Bardzo proszę. Dziękuję bardzo. Co prawda nie zabierzemy Państwa ani na Marsa, ani w żadne inne odległe rejony. Natomiast zapraszamy do i zabierzemy do Biblioteki Pedagogicznej. Będzie możliwość zapisania się do naszej biblioteki, będzie możliwość wypożyczenia od razu tutaj w miejscu różnych bardzo ciekawych rzeczy. A poza tym możecie Państwo wykorzystać razem z nami różnego rodzaju aplikacje, wy, wy, przygotować materiały interaktywne i sprawdzić, jak to działa na tablicy interaktywnej.
Cieszę się, że na dzisiejszym spotkaniu jest bardzo dużo dyrektorów, nauczycieli i są również samorządowcy, co prawda nie wszyscy. Przykro mi, że ciągle słyszymy o nowych drogach, o wodociągach.
Także bardzo serdecznie zapraszamy. Tam te przepiękne panie po prawej stronie to są nauczycielki bibliotekarki.
One są bardzo ważne, ale żeby realizować te projekty, to musimy być przede wszystkim dobrze wykształconą młodzież, znającą nowoczesne technologie, kreatywną, która rzeczywiście pozwoli nam zmieniać rzeczywistość.
Zapraszamy do nas. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Proszę Państwa, o podsumowanie pierwszej części naszego spotkania poproszę Panią Grażynę Gruszewską, tak, dyrektor Kujawsko-Pomorskiego Centrum Edukacji Nauczycieli we Włocławku.
Cyfrowy wymiar edukacji to szereg problemów, które dzisiaj były rozpatrywane. Mieliśmy gości z Ministerstwa Edukacji Narodowej, z Ministerstwa Cyfryzacji, z Urzędu Marszałkowskiego Departamentu Informatyzacji, ale byli także przedstawiciele takiego projektu Mistrzowie Kodowania. To wszystko, o czym dzisiaj mówiliśmy, to jest tworzenie kompetencji w poruszaniu się w tej przestrzeni cyfrowej, w używaniu narzędzi w codziennej pracy szkół. Każdy uczeń praktycznie jest w tej chwili otoczony sprzętem elektronicznym. Mamy wiele tych sprzętów, laptopy, komórki, różnego rodzaju komputery. Uczniowie to mają. Nie zawsze świadomie z tego potrafią korzystać. Jeżeli nauczyciel będzie dobrym przewodnikiem po świecie nauki w przestrzeni cyfrowej, na pewno uzyska lepsze rezultaty. Kujawsko-Pomorskie Centrum Edukacji Nauczycieli tutaj ma bardzo fajną wystawę urządzeń, które można używać w procesie edukacji, w procesie edukacji doświadczalnej, analizy tego właśnie na sprzęcie elektronicznym. To wszystko są bardzo ważne działania, które pozwolą nauczycielom lepiej uczyć. Wiemy, że od tej kompetencji nauczycieli zależą wyniki naszych uczniów. Bardzo ważna sprawa to się stała. Byli wójtowie, byli burmistrzowie, oni będą decydowali o zakupach sprzętu do swoich szkół. Byli także nauczyciele i byli dyrektorzy szkół, więc oni będą na pewno tym yy, gronem osób, które będzie lobbowało na rzecz postępów w kujawsko-pomorskich szkołach. Świetna inicjatywa, bardzo się cieszę, że to jest tutaj we Włocławku.
W tej pięknej sali Browaru B widać, że ta sala dobrze służy różnym wydarzeniom, nie tylko wydarzeniom z zakresu kultury, ale także z zakresu edukacji. Świetnie, że się mogliśmy tutaj spotkać.
Podczas konferencji nauczyciele, jak i pedagodzy mogli zobaczyć na własne oczy, z jakich możliwości mogą korzystać w swojej codziennej pracy z młodzieżą, bowiem przygotowanych zostało wiele stacji edukacyjno-prezentacyjnych, między innymi stanowisko mistrzów kodowania.
To jest taki program edukacyjny ogólnopolski, jesteśmy rzeczywiście w całej Polsce, który upowszechnia naukę programowania na każdym poziomie edukacji, od najmłodszych uczniów już w klasach pierwszych do szkół średnich, szkół ponadgimnazjalnych, co dodaje uczniom i nauczycielom. Przede wszystkim to jest takie wyzwanie edukacyjne, wyzwanie intelektualne, które, które napędza taki proces edukacji. Dla nauczycieli to jest dla nich sam, samych rozwój, wzrost ich kompetencji, zyskują nowe umiejętności, które mogą przekazać swoim uczniom. Dla uczniów to na początku jest świetna zabawa, ale przede wszystkim takie poczucie sukcesu, bo programując robimy coś, co potem nam się przydaje. My bardzo na to stawiamy nacisk, żeby dzieciaki programowały takie rzeczy, które są dla nich przydatne, im albo ich kolegom, albo nie wiem, ich pani od matematyki polskiego, żeby rzeczywiście czuły, że to, co robią, ma sens, ma znaczenie, jest komuś potrzebne i że mogą jakby przyłożyć do tego rękę. Uczą się, ale też jednocześnie bawią, dlatego że my zaczynamy od takich języków programowania, które są proste, wizualne, kolorowe, dają fajny efekt, dają dużo dobrej zabawy i dużo do, do, dobrej atmosfery, właśnie po to, żeby zachęcić, a nie zniechęcać od początku.
Czyli tak naprawdę ktoś, kto w przyszłości marzy o zawodzie programisty bądź fizyka, chemika i tak dalej, powinien już zająć się programem Mistrzowie Kodowania.
Powiem więcej, my mówimy, że programować może każdy i uczymy programowania, nauki programowania e, nauczycieli każdego przedmiotu, od polonistów, sama jestem polonistką, po historyków, językowców, ale również oczywiście informatyków. E, I mówimy o tym, że programowanie to jest umiejętność, która jest ważna nie tylko dla tych, którzy są tymi przysłowiowymi umysłami ścisłymi, ale dla każdego. Znaczy bycie aktywnym twórcą treści, chociażby tych internetowych, bycie aktywnym twórcą programów pozwala nam lepiej zrozumieć świat, który nas otacza, tę rzeczywistość, która nas otacza, bo wszystko, co nas otacza, tak naprawdę jest zaprogramowane. Zrozumienie tego, jak to jest zrobione, jest możliwe tylko dzięki temu, żebyśmy sami to robili.
No właśnie dzisiaj tutaj we Włocławku bardzo ważne wydarzenie, bo cyfryzacja w edukacji. Jedną z innowacji, można powiedzieć, no wiem, może już od kilku lat, ale odchodzą tablice ze zwykłą kredą do lamusa, teraz zastępują je tablice interaktywne. Co one dają, jakie to są możliwości?
Dają ogromne możliwości, zachowują to, co było dobre w tablicach tradycyjnych, czyli to, że nauczyciel stoi przy tablicy, widzi całą klasę, cała klasa widzi nauczyciela, z tym, co daje komputer, czyli pewną elastyczność, multimedialność, interaktywność. W związku z tym lekcje są bardziej interesujące, ciekawsze dla uczniów, bardziej angażują uczniów, a przez to uczniowie mogą szybciej uczyć się i większą ilość wiedzy, jak gdyby i umiejętności zdobywać na jednej lekcji.
Czy obsługa takiej tablicy może sprawiać kłopot nauczycielom, bo i czy jest w ogóle zainteresowanie wśród nich do podchodzenia i korzystania z takich nowych metod?
No oczywiście z tym jest różnie. Jeżeli nauczyciel potrafi obsługiwać komputer, no to myślę, że taka tablica nie, nie będzie przed nim kryła żadnych tajemnic. No zawsze można skorzystać jeszcze z pomocy uczniów, żeby uczniowie coś sami odkryli, a są do tego chętni. Także no, tablice cieszą się powodzeniem.
Dzisiaj taka wielka konferencja cyfryzacja, cyfryzacja w edukacji. Czujniki pomiarowe, kolejna możliwość do skorzystania przez nauczycieli, możliwość innowacyjnego nauczania. Na czym to polega, jakie to daje możliwości?
Są to nowoczesne czujniki pomiarowe, czujniki firmy Pasco, które zostaliśmy wyposażeni w ramach projektu e-edukacja, który został już zareklamowany wcześniej podczas konferencji. Jest to projekt, który obejmuje stacjonarną pracownię znajdującą się w naszym ośrodku, z której już skorzystało osiemset nauczy- przepraszam, uczniów oraz osiemdziesięciu nauczycieli. I cieszy się ta pracownia bardzo dużym zainteresowaniem. Od stycznia funkcjonuje u nas ta pracownia.
Natomiast jeżeli chodzi o pracownie mobilne, to pięć pracowni mobilnych będzie możliwych do, wypo- do wypożyczenia przez szkoły po przeszkoleniu nauczycieli. Tutaj mamy do zaprezentowania tylko przykładowe czujniki pomiarowe. W pracowniach znajduje się ich ponad trzydzieści. Natomiast dla Państwa tutaj w celach takich eksperymentalnych mamy tutaj do zaprezentowania czujnik ruchu, czujnik pomiaru pracy serca, czyli czujnik tętna, możliwość obserwacji mikroskopowych, możliwość mini obserwacji mikroskopowych, które prezentuje tutaj koleżanka biolog. Natomiast z tej strony mamy możliwość zaprezentowania czujników bardziej pod kątem nauczania chemii, a mianowicie czujnika P H oraz czujnika temperatury, które umożliwiają obejrzenie tego, co się dzieje tak naprawdę w probówce, czyli wszystkich procesów, które tam zachodzą od samego początku do samego końca zachodzenia reakcji chemicznej. Aby zaciekawić uczniów właśnie tymi zagadnieniami, prowadzimy również takie badania typowo praktyczne, na przykład jaki odczyn ma, badamy jaki odczyn ma Coca-Cola, porównując go z octem i tutaj duże zaskoczenie u zarówno młodszych dzieci, jak i u młodzieży, że te wykresy się omalże pokrywają. Poza tym mamy możliwość zaobserwowania działania substancji, które są reklamowane w telewizji jako substancje działające przeciwko zgadze. Mamy tutaj tabletkę, którą wrzucamy i podczas zachodzenia reakcji chemicznej widzimy, jaka zachodzi tutaj zmiana, jeżeli chodzi o wykres, jak neutralizuje się środowisko. No poza tym mamy tutaj jeszcze możliwość pokazywania różnych zjawisk przyrodniczych nie tylko w pracowni stacjonarnej, ale również w terenie. Jest to stacja, którą wykorzystujemy do pomiaru zanieczyszczenia powietrza, do pomiaru temperatury, czy też na przykład hałasu. Przychodzą do nas dzieci od, począwszy od przedszkola, gdzie uczą się na zasadzie zabawy, po szkoły ponadgimnazjalne, które już w sposób profesjonalny prowadzone są dla nich zajęcia, gdzie mamy odniesienia do tego, co znajduje się w podstawie programowej, czyli właściwie obowiązkowych zajęć nauczyciela i ucznia.
Jak się okazuje, postęp i cyfryzacja ma również przełożenie na możliwości w nauczaniu młodych ludzi. Najważniejsze jednak, by nauczyciele chcieli wdrażać je w życie poprzez swoją codzienną pracę z uczniami.